Edukacja domowa to najprościej rzecz ujmując spełnianie obowiązku szkolnego, ale poza szkolną ławką. Czyli w praktyce wygląda to tak, że rodzic z uczniem decyduje się na zmianę trybu nauki i nie uczęszcza do szkoły w tym takim klasycznym modelu klasowo-lekcyjnym, natomiast realizuje program danej klasy samodzielnie, w domu, w innym miejscu, pod okiem opiekunów czy pod okiem chociażby jakiejś kooperatywy. I to też jest istotne, to też zawsze podkreślam w rozmowach czy z rodzicami, czy właśnie tak jak u was w wywiadach, że w Polsce edukacja domowa nie jest edukacją pozasystemową. To nie jest taki typowy unschooling, o którym mogliśmy słyszeć z jakichś filmów czy seriali zagranicznych, bo to też fajnie wybrzmiewa z naszych przepisów, że w edukacji domowej istotną rolę odgrywa też wsparcie szkoły.